Cześć, witam Was i zapraszam do obejrzenia filmu, w którym pokażę, jak zrobić bransoletkę z siatki jubilerskiej. Teraz te bransoletki są bardzo popularne, dziewczyny chętnie je noszą. Jeśli jesteś jedną z nich i chciałabyś sama zrobić taką bransoletkę, a nie wiesz, jak to zrobić, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Do zrobienia takiej bransoletki potrzebujecie nożyczki, tunel z siatki jubilerskiej, ja wybrałam kolor szary, dwie końcówki do wklejania, wielkość otworu dziewięć milimetrów, ona idealnie pasuje do tej siatki jubilerskiej, karabińczyk, mocne kółeczka montażowe, podkładkę, na której wymieszacie dwuskładnikowy klej Poxipol, karteczkę, która ułatwi Wam wsypywanie koralików oraz koraliki drobne. Ja wybrałam koraliki Hex w kolorze hematytu, które pięknie błyszczą i pasują do szarej siatki. Jeśli chcecie uzyskać bransoletkę długości osiemnastu centymetrów, to jest taka najbardziej popularna długość, przytnijcie siatkę jubilerską o jeden centymetr krótszą, czyli w naszym przypadku siedemnaście centymetrów. Nie naciągajcie jej podczas mierzenia, bo będzie za krótka. Następnie wyciśnijcie na podkładkę dwa składniki kleju, tą samą ilość każdego składnika i wymieszajcie je ze sobą. Trzeba to zrobić dokładnie. Po wymieszaniu wysmarujcie środek końcówki. Końcówka jest duża, więc kleju nie żałujcie. Teraz włóżcie siatkę do końcówki, pokręćcie nią tak, żeby klej wszędzie dotarł i zostawcie do wyschnięcia na około pięć minut. Wtedy klej stężeje, będzie bardzo mocno trzymać. Jak widać, klej wysechł i bardzo mocno trzyma. Możecie zabrać się do wsypywania koralików. Żeby to sobie ułatwić, proponuję z małej kartki zrobić lejek. Otwór tej końcówki lejka nie może być zbyt mały, bo nie będą chciały nam przelatywać koraliki. Natomiast oczywiście musi być na tyle wąski, żeby bez problemu wszedł do tunelu tego, tej siatki jubilerskiej. Wsypujcie koraliki pomału i sprawdzajcie, czy już wypełniły cały tunel. Tunel czasem trzeba potrząsnąć, żeby koraliki go dokładnie wypełniły. Jeśli jest za mało ich, podsypujemy następną partię koralików. Jeśli wypełnimy już cały tunel, wyciągamy papierowy lejek i jeszcze raz potrząsamy kilka razy tym tunelem. I zwykle wtedy jeszcze troszkę te koraliki się ubiją i powstanie wolna przerwa, którą też musicie wypełnić koralikami. Odłóżcie delikatnie tunel tak, by koraliki się nie wysypały i znów rozmieszajcie trochę kleju. Wymieszajcie go dobrze, wysmarujcie końcówkę.
Włóżcie tunel już z koralikami, trzeba uważać, żeby te koraliki się nie wysypały. Pokręćcie troszeczkę tym tunelem, do, dociśnijcie go i delikatnie odłóżcie tak, żeby ten klej znów mógł pięć minut schnąć. Po tym czasie bransoletka już jest prawie gotowa. Teraz zamontujecie zapięcie. Może to być klasyczny karabińczyk, który przymocujecie do końcówek za pomocą mocnych kółek montażowych. Żeby je otworzyć, użyjcie kombinerek, bo palcami tego nie zrobicie, bo one są na tyle twarde, że to się Wam nie uda. Potrzebujecie takich mocnych kółeczek, żeby bransoletka podczas noszenia Wam się nie zgubiła, żeby się Wam po prostu nie zerwała z ręki. Możecie też zamiast takich mocnych, grubszych kółeczek montażowych użyć kółeczek tak zwanych sprężynek. Rozchylcie kombinerkami kółeczko, podczepcie karabińczyk, no i następnie całość podczepcie do końcówki. Bransoletka już jest gotowa, ale żeby było łatwiej ją zapinać, możecie podczepić dodatkowe kółeczko oraz zawieszki, na przykład typu charms, za które będzie można chwycić i dzięki temu będzie łatwiej zapiąć bransoletkę. Najpierw podczepcie kolejne grubsze kółeczko. Następnie już na delikatniejszym kółeczku możecie zamontować zawieszkę i podczepić ją do kółeczka. Ja wybrałam zawieszkę serduszko i taką zawieszkę z napisem Love. Podczas zapinania będzie można chwycić za serduszko i przytrzymać bransoletkę. Bardzo prosta w wykonaniu, ale myślę, że elegancka bransoletka z tunelu, z siatki jubilerskiej gotowa. Tak prezentuje się na ręce. Jak już wspominałam, do bransoletki możecie użyć dowolnego zapięcia. Może to być też zapięcie magnetyczne na przykład. W pasarcie mamy takie kółeczko, które pełni funkcję karabińczyka. Podczepcie je również za pomocą mocnych kółek montażowych, które mają wielkość otworu nie mniejszą niż siedem milimetrów, tak żeby to kółeczko swobodnie przechodziło przez to kółko montażowe. Ponieważ to zapięcie w kształcie kółka jest większe niż karabińczyk, w związku z tym bransoletka też jest dłuższa i trzeba o tym pamiętać przy przycinaniu siatki jubilerskiej i obciąć ją zamiast na siedemnaście centymetrów, to na przykład na szesnaście, szesnaście i pół, w zależności od tego, jaki mamy nadgarstek i czy lubimy, żeby troszkę bardziej opadła lub była wyżej na nadgarstku. To już wszystko. Mam nadzieję, że bez problemu zrobicie bransoletkę. Więcej kursów znajdziecie na naszym blogu. Pozdrawiam, do zobaczenia.